Siemanko ludzie, dzisiaj pokażę jedną kordę na Minecrafcie, czy tam Mini Worldzie, ale to też może być na Worldcrafta, gdzie już mam przygotowane. Tu wam pokażę moje gry. Czasami sobie też gram w Skywars P V P. No i co? I pokażę wam dzisiaj kordy do więzienia. Ja oczywiście jestem strażnikiem, może dołączyć kto chce. Ja już tutaj wam pokazuję seedy. Chwilkę. Więzienie. Tu macie seedy, seedy. Sobie go przepiszcie te seedy. A jak przepisać, wchodzicie w N E W i macie Advance i tu macie seed i wpisujecie. Prosta logika. I pokażę. Tu też mogą być seedy, bo mi to nie zaszkodzi akurat jak pokażę kilka seedów. No i może... Po co tu wchodziłem? W ogóle nagram trochę. Mam pomysł, co zrobię. Spalę cały las. To był dobry pomysł. Dobra, nieważne. Pokażę wam więzienie i pokażę jeszcze wam mojego skina. To jest mój skin. Ten taki wojskowy. Sobie wejdę tutaj i więzienie. Jak widzicie, tutaj jestem trochę słabo. No i super, no, zawsze muszę to robić naprawdę. Bo mi się już nie chce tego robić. Zapomniałem, że grałem z kolegą w więzienie i no coś mnie wyszło. Czemu te głupie reklamy mi się tu aktualizują? Ej, nie klikam. Ej, nie, nie gadajcie, że mi się zawiesiło. Won. Won. Won, won, won. Nie. Nie, ja nie wchodzę na brawl. A w ogóle... A nie, wolę nie. Won. Proszę, by znaleźliście mój klub, no i by było w topa i by do mnie dołączyliście. Yy, więzienie.
To jest moje łóżko. To są dla ludzi. Tu mam akurat dwie, żeby miałem łatwiej. I są jeszcze górne części. Ta cela jest za tego trzy golda. Jak ktoś będzie miał. Ale skąd już nie będę miał, że nie będzie miał. Albo nie, żeby trochę oceniać. Za jeden drewniany miecz i dwa drewniane kilofy. I że musi było, to trzeba z drzewa zrobić. To mam takie... Ej, naprawdę tych dywanów z gry nie usunąłem, jak grałem z kolegą. Naprawdę ich nie usunąłem. Dobra, nieważne. Zakryję to, bo to brzydko wygląda. Chyba. O. Dobra, nieważne. Jeżeli ktoś mi podpadnie, dostanie z Blaze Roda. Widzicie, to już kilka to grałem z kolegą i się umówiłem, że da mi trzy drewniane mieczyki, jeden kilof i nie wiem, jak mu się udało zrobić dwa tego kamienne kilofy, ale okej. I no chyba to tyle. Oprowadziłem was. Tu są przyciski, żeby można uciec. Tu jest drewno, a tam są różne zwierzaki. Pokażę wam, jak działa Blaze Rod. Tak, właśnie tak. I pokażę wam, co więźniowie mogą dostać na śniadanie. Tak szczerze, to zaraz wejdę na kre- kreatywa i coś wezmę, to narka i powodzenia.